Witam Was serdecznie na moim kanale Aneta w Belgii. Zapraszam Was cieplutko na kolejny odcinek o używanych rzeczach, o używanych meblach tutaj w Belgii. I dziś mam okazję Was zabrać do miejscowości Beijheve niedaleko Waregem. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje. A jeżeli chcecie jeszcze bardziej wesprzeć mój kanał, to macie taką możliwość. Tutaj, gdzie piszecie komentarze, widnieje takie serduszko, wystarczy je nadusić i tam możecie dokonać przelewu pieniążków. Lub też, lub też wchodząc w opis filmiku i tam będzie podany mój numer konta bankowego, gdzie możecie zrobić przelew tytułem darowizna. Te pieniążki będą wykorzystane oczywiście na dalsze podróże w głąb Belgii, a jest naprawdę mnóstwo tych sklepów z używanymi rzeczami i meblami, lub po prostu też będą te pieniążki zainwestowane na przykład w mikrofon lub też w lepszą kamerę. Wszystkim, którzy będą chcieli wesprzeć mój kanał, z całego serca dziękuję. Zapewne zobaczycie efekt tego wszystkiego. Idziemy do kolejnego sklepu. Zaczynamy! Ale fajny, wielki wazon, czterdzieści pięć euro. Ale bardzo piękny. Ale fajny. A tu mamy taki zestaw naczyń w cenie sześć sześćdziesiąt. Pisze Boch. Tak. Zobaczcie, tutaj widać takie fajne szczotki. sześć euro. Do tego takie ładne lustereczko. Widzicie? Ale ładne, nie? Tu mamy coś za osiem euro. Nie wiem, czy to jest zapalniczka. Nie znam się na tym. Ale tak to wygląda. No i tutaj jakieś sztućce cztery euro, sześć euro. dwadzieścia sześć euro takie, taki zestaw y, pudełeczek. Fajnie się otwierają. Jest taka fajna, ładna wyściółka. Ładna wyściółka taka w kolorze brązowym. Ale super. Fajnie to wygląda.
Tu mamy takie figurki, osiem osiemdziesiąt. Chłopiec z dziewczynką. Tutaj mamy trochę szkła. I tutaj taki wazon, zobaczcie, jaki jest ładny. W takie gwiazdeczki. Ale śliczny. cztery czterdzieści. Tutaj jest dwa dwadzieścia, dwanaście euro, dwanaście, dwa sześćdziesiąt. O, jest taka szklana osłonka na przykład też dwa dwadzieścia, fajnie. Super. A tu chyba coś mamy z kryształu, o ile się nie mylę, chociaż się nie znam za bardzo. I to kosztuje osiem sześćdziesiąt. Ale ładne. Tutaj zauważyłam taki fajny świecznik, ale on kosztuje trzydzieści sześć euro i powiem Wam, że on jest bardzo, bardzo, ale to bardzo on jest ciężki. Nie znam się na tych materiałach, z jakiego tworzywa to zostało stworzone, ale ciężkie, bardzo, bardzo ciężkie. Zobaczcie, jaka fajna rzecz w kształcie właśnie ziarna kawy. Można dostać takie ozdobne, fajne rzeczy tutaj są. Nawet posegregowane kolorystycznie. Tutaj mamy w kolorze czerwonym. Tutaj mamy takie osłonki, euro sześćdziesiąt. Takie rzeczy. Tutaj mamy takie coś. dwa sześćdziesiąt. A tutaj mamy trochę krzyży i tu jest takie żelazko osiem, osiem euro. Ciężkie. Tutaj taki wazonik sześć euro. O, jest jakiś napis siedemdziesiąt dwa garantii. Tutaj, co my tutaj dalej mamy? Zobaczcie, jest taki zestaw kaczuszek małych, otwierany. One są po trzydzieści centów. Następna jest sześćdziesiąt i to jest wszystko takie właśnie otwierane. Made in China. No ale jest to taki właśnie fajny zestaw. Od najmniejszej do największej i znajdziemy również takie kieliszki sześćdziesiąt centów. Z takim właśnie wzorem rycerzy na koniach. Na ko-, koniach rycerze, tak, sześćdziesiąt centów. Taka sygnatura. Um, tutaj następne, euro dziesięć. I taka pieczęć, dziewięćdziesiąt pięć procent pewnie jakiegoś tutaj, e, tego materiału ważnego. No, takie są talerzyki. O, moja klientka nawet ma taki. Ten kosztuje dziesięć euro. I ma taki znaczek.
dziesięć euro. A ciężkie to jest. Powiem Wam, że to jest ciężkie akurat. Tutaj mamy takie, o, dziewięć euro, taki fajny świecznik też. Często właśnie spotykam te talerze, właśnie gdzie, um, gdzie ludzie tutaj zbierają ziemniaki i się modlą nad nimi. trzy trzydzieści, taka cena. Drugi też trzy trzydzieści i tutaj jest taka sygnatura. Bawaria, Germany. Zobaczcie, taki koszyczek, czy tam talerz taki głębszy, euro sześćdziesiąt, bardzo ładny. Fajnie się prezentuje, na komodzie bym go widziała, ale nie ma żadnej sygnatury. No, z, z czterema uchwytami, z czterema uchwytami to jeszcze nie widziałam takiego. <laughs> Ale fajny. Tu mamy takie coś, Romania dwa sześćdziesiąt. Tutaj zauważyłam taki drewniany samochód fajny z dawnych lat, siedem siedemdziesiąt. No i sobie nawet jedzie. Fajny. Super się prezentuje, ekstra. I obok tutaj zauważyłam a, młynek do kawy. Ona kosztuje cztery czterdzieści. A tu widzę jakieś fajne, ciekawe talerzyki euro dziesięć z takim wróbelkiem. I tutaj pisze, że to jest z Belgii. Następny talerzyk mamy taki niebieski, euro dwadzieścia. Bardzo ładny. Tych talerzyków mamy dwa, trzy. Trzy talerzyki takie. Następny jest euro dziesięć, taki z kwiatkami niebieskimi. I taki znaczek. Tutaj jeszcze widzę taki talerzyk, euro sześćdziesiąt. I o, z Grecji. Fajny. O, zobaczcie, jaki ładny. Derlik dwa dwadzieścia, a to jest tutaj belgijski, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok. Bardzo ładne. I taki znaczek. Może to ręcznie malowane, nie wiem. Tutaj taki większy talerz, trzy sześćdziesiąt. I taki znaczek już starty. trzy trzydzieści. Z owocami, bardzo ładny. Można powiesić. trzy trzydzieści. Tutaj mamy następne dwa dwadzieścia, ale fajnie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, właśnie pomarańczowy z niebieskim. Myślę, że to fajnie, super wygląda i mamy tutaj taki, taki tutaj znaczek mamy. Portugalia chyba.
dwa sześćdziesiąt. Tutaj taki ładny wazonik, dwa dwadzieścia. I tutaj jeszcze mamy trochę talerzyków. Też taki fajny talerzyk w kształcie koszyka, dwa sześćdziesiąt. I takie talerzyki, euro dziesięć. No, ten jest chiński. Zobaczcie tutaj, jaki ładny zestaw talerzy zauważyłam. Z kwiatami. Taki znaczek. No, o. Taki znaczek. Ale ładnie, cztery dziewięćdziesiąt. Tutaj zauważyłam kilka ramek. Euro pięćdziesiąt. Euro pięćdziesiąt. Tu jest jeszcze z takim obrazkiem, jakby trzy D bym powiedziała. Tutaj znajdziemy taki, o, obraz Jezusa. No, ramka nawet niewykorzystana się znalazła po dwa euro. Tutaj mamy taki a, obrazek, można powiesić na, na ścianę. No i takie ramki, euro pięćdziesiąt, zielona, żółta. Tutaj jeszcze mamy też jakieś obrazki fajne. O, zobaczcie, euro pięćdziesiąt, Hawana. I tu będzie chyba do kompletu też euro pięćdziesiąt. No, fajne, takie kolorowe, można powiesić. Pewnie ktoś był gdzieś na wycieczce i znudziło mu się. Kuba. I z Kuby to przywiózł. Ładne. I tu jeszcze jeden z taką furą. Fajnie. Tu jest bardzo ładna, piękna rama. I tak wygląda ten obraz, tylko nie wiem, w jakiej on jest tutaj cenie. No i jeszcze mamy taki obraz z kwiatami, dwanaście euro. Nie wiem, czy to przez kogoś malowane, czy nie. Jakiś tu podpis widnieje, ale naprawdę się na tym nie znam. I tutaj jest taki śliczny obraz. Obraz w obrazie. A to wygląda bardzo fajnie. Wow. No, robi wrażenie. Taka butelka, kieliszek, kwiatuszki. Oj, ale ma wgniecenie, no szkoda. Ale wygląda imponująco. Wow, zobaczcie, jaka piękna komoda. Ale wygląda fantastycznie. czterdzieści sześć euro. Do tego taka lampa trzydzieści pięć euro. Ale wygląda fantastycznie. A spójrzcie na tą lampę. Wow, jaka ona jest ekstra. osiemnaście euro. Ale cudownie wygląda.
I taka komoda. Wow. Zobaczymy, czy dobrze chodzi. No, powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Fantastycznie. Tu ma taki wzór, a w środku wygląda tak. No, całkiem powiem, że naprawdę robi wrażenie, fajna jest. Tutaj zauważyłam takie fajne pudełeczko, pewnie po cukiereczkach. No i chińskie panie. sześćdziesiąt centów. Ale ładne, bardzo ładne. Mamy taki cudowny stół z pięknymi, z pięknymi krzesłami. Wow. Ten stół mamy w cenie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć euro. Zobaczymy, czy wygodnie się siedzi. Całkiem fajnie. Spójrzcie, jak tutaj jest fajny stół. Takie ma czerwone krzesła. Zobaczcie, jakie piękne drewno. Wow! Fajnie, bardzo fajnie się siedzi. Taki właśnie kolor brązowego stołu. Pięknie, piękne nogi ma. I do tego czerwone krzesła. Wow, rewelacja. Tutaj mamy taką szafę dużą. I ona kosztuje sto dwadzieścia sześć euro. Wyściółka jest czerwona. Ładne klameczki. Dobrze chodzi. A spójrzcie na tą szafę, jaka cudowna. W przepięknym kształcie do góry. Ślicznie się błyszczy. Wow, ekstra. No robi wrażenie, naprawdę. Fantastycznie. Tutaj mamy kolejną szafę. Ładny taki kredens. Ale nie widzę ceny. Zobaczcie, jaka tu jest cudowna, cudowna, wielka komoda. Spójrzcie na to rzeźbienie. Coś fantastycznego. Przepiękna praca. Spójrzcie, jak tutaj jest wykonany róg. Mamy tutaj jakiegoś pana z fajeczką. A tutaj mamy taki wzór właśnie karpiowy. Ale wygląda fantastycznie. Do tego tak fajnie wygląda na przykład ta lampa. dwadzieścia pięć euro. Tutaj możemy otworzyć tą komodę. I te, ta szyba tutaj jest w kolorze zielonym. Tu mamy kolejną komodę. Taka wysoka komoda, bardzo ciekawie wykonana. Takie detale fajne, metalowe. Tu mamy taki stolik trzydzieści jeden euro.
Bardzo ładne. Tu mamy kolejną komodę. A spójrzcie tu, jaka jest cudowna szafa. Wow. Cóż za piękne rzeźbienie. Wow. sześćdziesiąt osiem euro. Ale wygląda imponująco. Bardzo ładnie. Zobaczymy jeszcze jak w środku. A w środku mamy takie fajne, surowe drewno z półeczkami. Tutaj jest jeszcze taka szafa. O, a to kuchenna, widzicie? Kuchenny taki kredens w cenie sześćdziesiąt osiem euro. Następną mamy szafę, przecudowną szafę. Cudowne rzeźbienia. Cudowne rzeźbienia. I ona tutaj jest u góry otwierana, widzicie? Tak nietypowo, nie? pięćdziesiąt osiem euro. Ale fajnie. Super. Zobaczcie tutaj, jaka piękna szafa, wielka, wow. No, fantastyczna, wielka, wielka szafa. Przepiękne rzeźbienia. I tutaj jest jeszcze szafa w takim ciemnym brązie. Ona bardzo fajnie wygląda z takimi lampami w ogóle. Fajnie to się prezentuje. O, dobrze chodzi. Lampa kosztuje jedenaście euro, a ta kosztuje trzynaście. trzynaście euro. Fajnie wygląda. Bardzo ładnie. I tu jeszcze kolejna szafeczka ładna z taką lampą. I ona jest w cenie czterdzieści dziewięć euro. Ale ma ładny kolor, taki właśnie jasny. Cała w drewnie. Fajnie, dobrze chodzi. Elegancko. A widzicie, bo to jest w komplecie. Tu jest jedna szafeczka i tu obok mamy drugą, drugą szafę. Taka ona jest długa. Także do kompletu. Fajna, sześćdziesiąt dziewięć euro. A tutaj zauważyłam taki fantastyczny zegar. pięćdziesiąt dwa euro z takimi chłopcami. No, całkiem wygląda fajnie. A z tyłu wygląda tak, cały ten, e, mechanizm.
No i tutaj dostaniemy jeszcze materace, a przy materacach widzę takie piękne szafeczki dwie, dwadzieścia cztery euro. I zobaczcie, ładnie chodzą, fajnie wyglądają takie szafeczki nocne dwie. I tu jeszcze zauważyłam dwie szafeczki nocne, dwadzieścia dwa euro, w takim jasnym kolorze. Fajnie. Taka ładna klameczka, styl jakby taki glamour. Fajne. Przecudowny obraz, malowany z taką śliczną ramą. czterdzieści osiem euro, ale znakomicie to wygląda. Rowerek, a w domku można sobie pojechać. Normalnie on posiada łańcuch. Normalnie taki metalowy jest. On kosztuje dziewięć euro pięćdziesiąt centów. I tutaj mamy taki licznik, zobaczcie. Taki jest cały ten mechanizm. Można sobie przerzutkami zmieniać. No, fajny rowerek. A zobaczcie, jaki wózek wiklinowy. Fajne koła. Wow. On kosztuje siedemdziesiąt dwa euro. cztery pięćdziesiąt, taki właśnie ładny. Teraz jeszcze przejdziemy się troszeczkę na dział z używanymi rzeczami. Zobaczymy, co tutaj ciekawego mają. No i tutaj zaczniemy od dział od torebek. Mamy tutaj taką torebeczkę. Cena dwa euro dziesięć centów. Tutaj jest taka czerwona torebeczka. osiem euro dziesięć centów. Następna też jest taka czerwona, dwa sześćdziesiąt. A spójrzcie, ta jaka jest śliczna. Wow, no ta jest fajna. I ona kosztuje osiem euro dziesięć centów, ale bardzo ładna. I jeszcze Wam chciałam pokazać, że tutaj jest taka śliczna brązowa. I ona kosztuje dwanaście euro pięćdziesiąt centów. Bardzo ładna. Tutaj mamy trochę butów, takie srebrne, sześć euro, sześć euro dziesięć centów, ale powiem Wam, że zadbane te buty. Te są też sześć euro dziesięć centów, ale no fajne. A te jakie są śliczne.
Takie ładne. trzydzieści siedem. sześć euro dziesięć centów. Mamy takie buciki świecące sześć euro dziesięć centów. Tak się ładnie błyszczą. No super. Następne błyszczące, zobaczcie, sześć euro dziesięć centów. Od koloru do wyboru. Ja już nie wiem, co ja mam tutaj Wam pokazywać, bo tego jest tak wszystkiego dużo. pięć euro dziesięć centów. Jakieś e, sukienki. Tutaj taka skajka. Tu jest jakaś śliczna marynarka. Zara. W kwiatuszki. No przepiękna marynarka. Tutaj zobaczcie, jaka bluzeczka. sześć euro dziesięć centów. Sukieneczka. Następna sukieneczka. Tu jest taka zielona, elegancka. Taka bordowa ze świecidełkami. No i kolejne buciki mamy. Na przykład takie zielone trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć rozmiar. Koreczek takie zadbane. Bardzo ładne. Zobaczcie, jakie tutaj są fajne buty. dziesięć euro pięćdziesiąt centów. Wow, ale ekstra. Super. W ogóle widać, że tutaj tak ludzie no, szanują, szanują te rzeczy. W większości takie zadbane. Taka koszula. Taka bluzeczka w krateczkę. Tutaj takie marynareczki mamy. Jessica, to jakiś H M, czarna. Tutaj taka zielona w krateczkę. No jest naprawdę wybór fajny. Tutaj różowa, taki róż delikatny, to jest nawet komplet. Tu mamy różne spódniczki, pięć euro dziesięć centów. Tutaj mamy dalszy ciąg spódniczek, dwanaście pięćdziesiąt. Wow, to jest ekstra. Tutaj taka żółta, pięć euro dziesięć centów. No naprawdę. I w kwiaty, i w paski. Wyboru, że hej. A ta jaka fajna, pięć euro dziesięć centów. Tu mamy dział ze spodenkami. cztery euro dziesięć centów. Fajna.
Od koloru do wyboru. O, zobaczcie, takie zielone w kratkę, tutaj jakieś takie koronkowe. Marynareczki różne. O, Zara, taki płaszczok. Fajnie. Tu mamy jeszcze coś ze skajki, czy tam ze skóry. No to jakie ładne. I kolor czerwony. Taka złota na bogato. Fajne rzeczy. Dla panów znalazłam taką kurtkę, prawdopodobnie ze skóry. Nie wiem, czy to jest do samolotu, czy do... Nie wiem, do czego to jest kurtka, czy to na motor. Nie wiem. <laughs> Mieliście właśnie okazję zobaczyć ze mną ten fantastyczny sklep. Napiszcie komentarz koniecznie, czy Wam się podobał ten sklep, bo mnie podobało się wszystko, naprawdę te meble bardzo piękne, ten zegar, te obrazy, no i, i tyle rzeczy, tyle rzeczy w tym lumpeksie. Od koloru do wyboru można wybierać, przebierać, wszystko w bardzo dobrej cenie. Ja oczywiście jestem zadowolona. Była to uczta dla moich oczu, mam nadzieję, że dla Waszych również. Napiszcie koniecznie komentarz, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję, że ze mną byliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Aneta w Belgii.